Dzień dobry, witajcie moi drodzy. Bardzo mi miło, że mogę tutaj przed wami wystąpić i rozpocząć, być waszym pierwszym prelegentem. Wiadomo, ta pierwsza miłość to jest coś, co zostaje potem na wiele lat. Postaram się dziś połączyć dwa elementy, misyjny i praktyczny, bo tak jak obiecałem ten temat kilka miesięcy temu organizatorom, to miałem taką, wiecie, tak od ściany do ściany. Najpierw miał być temat misyjny. Dobra, myślę sobie, kurczę, ludzie przyjdą, posłuchają o tej misji, nic z tego nie wyciągną. Potem miał być praktyczny. No i w końcu, jak to zwykle bywa, stanąłem okrakiem i będziemy mieli temat misyjno-praktyczny. A ten pomysł na temat wziął się stąd, że zbyt często widzę marketerów, którzy strasznie się podniecają tym, jak jeden drugiego oszukuje człowiek w internecie. I postanowiłem, że zaczniemy od tego, że to będzie taki trigger. Coś, co mnie strasznie wkurzyło, no ale to wkurzenie nie może trwać za długo, więc postanowiłem, że przerzucę to trochę na coś, czego można się nauczyć, być może zainspirować. No i tak właśnie ten plan naszej wycieczki będzie wyglądał. Dlaczego to nam szkodzi? Skąd się to w ogóle bierze? Dlaczego my jako marketerzy w szerokim tego słowa znaczeniu, bo każdy, kto prowadzi firmę, sprzedaje, produkuje, promuje coś, jest jednak w tym obszarze bycia marketerem. A potem pogadamy sobie o tym, czy to jest tylko kwestia etyki. Czy może się to opłaca jednak, żeby ściemniać tak naprawdę. Ja wywodzę się z rynku B2B, gdzie ten ściemoradar jest trochę moim zdaniem czulszy, to znaczy on jest szybciej, ta ściema jest do wychwycenia, natomiast i tam tak naprawdę przenikają te pokusy, żeby naopowiadać, naobiecywać, a potem się zobaczy tak naprawdę. No i skończymy jednak czymś, co można robić zamiast ściemniania i o tym wam też opowiem w ciągu tych naszych 16 minut, które nam zostało. Nie wiem, czy kojarzycie taki obrazek. On się kiedyś pojawił pewnie najpierw na Twitterze, jak to zwykle bywa, potem na Facebooku, no i na końcu po 3 latach trafił na LinkedIna, więc zauważyłem go dwa razy, w dwóch różnych kontekstach. Najpierw na jakiejś grupie marketingowej. No i to właśnie tak był zatytułowany. The most creative marketing I've ever seen in this year. Jakby co tu jest kreatywnego? Plakat przy drodze w Ameryce, podejrzewam. Ludzie jadą tam, nie wiem, te 50 mil na godzinę, no i tak naprawdę tylko zobaczą ten duży napis, tak? Free beer. Teraz wyobraźcie sobie, że to jest w Teksasie. Taki gościu jedzie sobie swoim truckiem, z tyłu ma tam jakąś dwururkę, myśli sobie, o, darmowe piwo zjadę sobie. Zjeżdża sobie i zobaczy, że to piwo nie jest darmowe, a ewentualnie może się do Vivi dołączyć. Jak myślicie, co on zrobi z tą dwururką?
Prawda? Jakby i to jest coś, co mnie najpierw wkurzyło, bo tam było ze 400 komentarzy, jak bardzo to jest pomysłowe i kreatywne, jaki to jest w ogóle super pomysł, że można coś takiego wpaść, żeby ludzi oszukać i oni zjadą na tą stację i tam się dopiero dowiedzą, że nie ma tego darmowego piwa, ale skoro już zjechali, to i pewnie tak sobie kupią. Tak? I ta fala zachwytu sprawiła, że zacząłem sobie myśleć, kurczę, czy my nie jesteśmy oderwani od rzeczywistości? Czy my jako marketerzy naprawdę jakby wiemy, co się dzieje wokół nas? I potem, na szczęście, ten sam post został wrzucony przez mojego kolegę Łukasza Półbianko na grupie sprzedażowej. On jest konsultantem sprzedaży i co się stało, moi drodzy? Sprzedawcy powiedzieli, że to jest ściema, że im się to nie podoba. Więc z jednej strony ucieszyłem się, że jednak są ludzie, którzy myślą tak jak ja, a z drugiej strony zacząłem się zastanawiać, dobra, co tu jest nie tak? Znaczy, co jest z nami, marketerami, nie w porządku, że my tak bardzo zachwycamy się tym, że eksploatujemy czyjeś błędy poznawcze, czyjeś niedoskonałości wzroku i tak dalej. I tak bardzo jesteśmy dumni z tego, że ktoś zjeżdża na tą stację benzynową i potem dopiero się okazuje, że nie ma darmowego piwa. I zacząłem analizować to, ile razy ja się spotkałem z taką sytuacją w mojej praktyce, bo jestem konsultantem marketingu B2B, czyli skaczę sobie od firmy do firmy, tam próbuję ustawiać procesy, pomagać właśnie działom marketingu, często, często zarządom. I zacząłem sobie odkodowywać to, skąd się bierze to, że marketerzy kłamią. Czy to jest tak, że my uwielbiamy tą ściemę? I po pierwsze zorientowałem się, że marketerzy muszą kłamać, bo nie mają nic innego do powiedzenia. Nie znają klientów. To znaczy nie wiedzą, o czym z nimi rozmawiać w cudzysłowie. Nie wiedzą, co sprawia, że ci klienci wchodzą w tą tak zwaną kategorię, że co sprawia, że oni jednak, można powiedzieć, konwertują, co sprawia, że nie konwertują. Część z nich w ogóle to nie interesuje. Czyli jeżeli nie wiemy, do kogo gadamy, nie wiemy, o czym gadać, no to najlepiej mieć jakąś ściemę przygotowaną, najlepiej jeszcze przez handlowca czy przez prezesa i ją po prostu dobrze, dobrze opakować. Pamiętajcie, proszę, moi drodzy, ja uogólniam. Ja wiem, że są między nami, tutaj pewnie w 99% przedstawiciele tej drugiej opcji, ale mówimy o tych złych, którzy nie przyszli na tą konferencję. Marketerzy kłamią też, bo się boją tego, co powie zarząd. Marketing jest zawsze pod presją wyniku, najlepiej wyniku za 2 tygodnie. Tutaj sobie rozmawialiśmy przed konferencją, że teraz jest duży ruch w marketingu wśród software house'ów. Jak myślicie, dlaczego? Jak myślicie, jak szybko chcą mieć wyniki z działań marketingowych? No najlepiej za 2 tygodnie, gdyby się dało, to 10 dni na przykład, nie? Żeby jakieś pierwsze leady się pojawiły. Więc marketerzy, którzy nie odrobili tej pierwszej lekcji, czyli nie wiedzą, jak kupuje klient, nie wiedzą, ile to trwa, nie wiedzą, co trzeba zrobić, żeby to rzeczywiście miało ręce i nogi, Co robią? Obiecują, czyli kłamią. Czyli zobowiązują się do rzeczy, których nie mogą dowieść, a potem szukają sposobu, żeby wyglądało, że dowieźli. Tak? Czyli generują jakieś fejkowe lidy, jakieś kontakty, które są kupione tam w południowym Bangladeszu i tak dalej. I mówią, jakby wszystko się zgadza. No, miało być 1000, jest 1000, tak? I kilka miesięcy temu miałem takiego szefa marketingu, który powiedział, że ma 15 tysięcy leadów, tylko handlowcy się nie chcą tym zajmować. No i potem dotarłem, co to były za leady, to byli ludzie, którzy rzeczywiście pobrali jakiegoś e-booka i tak naprawdę byli spoza absolutnie grupy docelowej. Więc nie wiemy, co robią klienci, nie wiemy, czego chcą klienci, nie wiemy, jak spełnić oczekiwania zarządu i jak odbić te ich nieracjonalne często oczekiwania albo zracjonalizować, więc obiecujemy, więc kłamiemy, więc kolejna pętla w tej naszej sprężynie kłamstwa. Marketerzy często też kłamią, bo nie wierzą w to, że w ten sposób zabijają markę, bo nie wierzą w markę. Bo myślą, że to jest taki koncept, logo, tagline, misja, wizja i tak dalej. I myślą, że każde takie, powiedzmy, przyłapanie ich na kłamstwie będzie bezkarne, bo wszyscy tak robią. A potem się okazuje, że są marki, które przyciągają za 5 zł swoich klientów i są takie, które muszą wydać 50, żeby przyciągnąć na jakąś, nie wiem, kampanię, konferencję, spotkanie i tak dalej. Skąd się to bierze? No właśnie z tego, że zabiliśmy zaufanie do marki takimi właśnie drobnymi kłamstewkami. Nie wierzymy w to często jako marketerzy, że marka jest pod naszą kontrolą, bo wydaje nam się, że ktoś to nam dał, że ona jest wieczna i tak dalej, albo że jest tak do bani, że w ogóle nic się nie da zrobić. I nie traktujemy tych naszych codziennych działań jako tych cegiełek, które budują tę markę, a potem się okazuje, że cegiełki źle ułożone, to wszystko nie działa. No i tu taki trochę obrazek strategiczny, pewnie ci z was, którzy zajmują się strategią, wiecie, znacie go doskonale, to Harvard Business School, ja to tylko nieudolnie przetłumaczyłem, ale chodzi o to, że my jako marketerzy bardzo często nie widzimy tego obrazka w ogóle. W ogóle. Czy nie rozmawiamy z zarządami o tym, gdzie ta nasza marka ma się pojawić, z czym ona ma się kojarzyć, gdzie jest ta nasza przestrzeń, ta strefa zwycięstwa. I potem podlegamy takim naciskom, że przychodzi prezes, który był na konferencji Infoshare w 2023 roku i mówi, kurde, dlaczego my nie mamy reklamy na autobusach? Bo wszyscy mają. I co wtedy marketer powie? Będzie, będzie, będzie. I szuka reklamy na autobusach, prawda? Bo nie wiemy tak naprawdę, po co ta reklama na autobusie była, skąd ona się wzięła. Nie mając tego korzenia, tego, jak kupują nasi klienci, czy w ogóle ta forma jest dla nich okej, czy my jesteśmy gotowi w ogóle, żeby uruchomić tego typu działania. Jedyne, co możemy zrobić, to powiedzieć, tak, panie prezesie. I wiecie, co potem ci prezesi mówią? Wiesz, zatrudniłem sobie marketera, ale ja w sumie całą robotę robię za niego. Kazałem mu zrobić reklamę na autobusie, a on zrobi reklamę na autobusie, głupek, no.
Bo nie jesteśmy dla nich partnerami do dyskusji. Bo mówimy tak, panie prezesie. Co to znaczy? Realnie okłamujemy ich. Mówimy, tak, to zadziała, to będzie tak, tak będzie pan zadowolony. Nie wiedząc, czy będzie pan zadowolony tak naprawdę. Dlaczego? Bo nie odrobiliśmy roboty znajomości klienta, znajomości procesu, znajomości rynku, czy tego, co jest kluczowe, żeby w tej strefie zwycięstwa się znaleźć. I teraz popatrzcie, jak my się bardzo łatwo wkręcamy w tą przestrzeń, gdzie nie ma innego wyjścia, tylko nakłamać. Tylko obiecać, nie dowieść, zmienić pracę, powiedzieć, a to sprzedaż nie przejęła leadów i tak dalej. A tak naprawdę to gdzieś w środku jest ta pierwsza zaległość. Nie znamy tego, w jaki sposób nasi klienci podejmują decyzje, jak kupują. To nie działa, po prostu to nie działa. I to nie działa na wielu poziomach tak naprawdę. Zobaczcie, jak bardzo to nie działa, jeśli chodzi o nas jako marketerów, rolę marketerów w naszych organizacjach. Obiecujemy szybki zwrot, więc zarząd się przyzwyczaja. No, słabo idzie. No, rozmowa sprzed 3 dni. Panie Łukaszu, Software House, no słabo nam idzie, wiadomo, rynek, jakieś działania byśmy zrobili, leady generowali. Ja sobie wyobrażam, żeby te pierwsze efekty można było w czerwcu już zobaczyć. I wtedy pytanie, a jaki jest cykl zakupowy waszych klientów? No 7-8 miesięcy. To jakie wy efekty chcecie zobaczyć? No bo mówił o efektach finansowych, prawda? Wystarczy jakby jedna rozmowa, żeby trochę urealnić te oczekiwania. Co robią marketerzy? Mówią tak, będą efekty. Będą efekty za 2 tygodnie, więc kolejne oczekiwanie będzie, że w kolejnej kampanii będą efekty za tydzień. Jaki jest tego efekt? Spójrzcie sobie na firmy, które znacie, szczególnie firmy B2B. Ilu tam marketerów jest w zarządach? Jakim samochodem jeździ szef sprzedaży w takiej firmie? Gdybyście mieli rzucić. Dobry Volkswagen, Audi, gdzieś tam w tym obszarze. A jakim rowerem jeździ marketer w takiej firmie? Nie? Elektrykiem, jak jest dobry. To jest smutna rzeczywistość. Ona się skądś bierze. Jeżeli ja nie ufam w skuteczność swojego marketingu, nie będę inwestował w dobrego marketera. Jeżeli nie inwestujemy, szczególnie w obszarze B2B, w dobrych marketerów, to mamy złych marketerów. Tak? Mamy rynek, który nie produkuje dobrych marketerów, bo to nie jest atrakcyjne miejsce dla nich, bo tam nie ma przestrzeni do rozwoju. Tak jak dla mnie w Ikei, jak byłem tym Mikołajem, no, miałem najwyższe stanowisko w sektorze Mikołaje w Ikei, no i musiałem zmienić pracę, bo nie było już przestrzeni tam, mogłem być nad Mikołajem. Marki, które tworzymy, są bardzo często wydmuszkami. Tam nie ma żadnej wartości pod spodem, jest tylko komunikat. Jesteśmy najlepsi, najtańsi, najfajniejsi i tak dalej. Czyli znowu, co? Obiecujemy i nie dowozimy. Marka, która nie dowozi, też jest marką kłamstwem. Tak? Ona zostanie przyłapana w którymś momencie. To nie będzie jeden wielki boom, tylko będziemy powoli po prostu niszczyć wartość tej marki. Ona nie będzie żadną obietnicą. Tak? Marka jest obietnicą, ma być dowieziona, bo każda niedowieziona obietnica buduje agresję. No i teraz pojechaliśmy trochę po tych marketerach, ale prawda jest taka, że ściema w marketingu to jest przede wszystkim wina i problem zarządu. To my to stymulujemy.
To my tych marketerów wybieramy, to my ich rekrutujemy, to my ich nie doceniamy, nie dopłacamy i oczekujemy, że efekty będą jutro. To nie jest tak, że da się to tylko z jednego miejsca naprawić, ale my jako marketerzy wchodzimy w pewien ekosystem, w pewne środowisko. Jeżeli nie mamy dobrego przygotowania, asertywności, bardzo trudno jest w takim środowisku, szczególnie właśnie w B2B, postawić temu tamę. Więc apeluję do was, moi drodzy, którzy zarządzacie firmami, pamiętajcie, to wy tych marketerów wychowujecie, to wy im stawiacie oczekiwania i unikajcie takiego podejścia, bo ja często to widzę, prowadzę, mam taką przyjemność, zaszczyt prowadzić zajęcia na MBA-u, gdzie są ludzie prowadzący firmy i oni mówią, wiesz, ja mam po to marketera, żeby się marketingiem nie zajmować. To jest wielki błąd. To jest wielki błąd. Ja rozumiem, że możesz nie znać szczegółów obsługi panelu reklamowego na Facebooku, nikt tego nie oczekuje, ale musisz rozumieć, że marketing to jest całość, że marketing to jest sposób, w jaki twoja firma będzie funkcjonowała na rynku. No co jest ważniejszego? No, Peter Drucker mówi, że no tylko marketing i innowacja tak naprawdę się liczy, w szerokim tego słowa znaczeniu. Więc nie odpuszczajcie sobie marketingu. Starajcie się zrozumieć tych ludzi, bo oni będą potem lepiej funkcjonować. Skutki tego niedopatrzenia są właśnie opłakane, tak? Mamy niskie marże, musimy pozyskiwać tych klientów w jakiś partyzancki sposób w ogóle, ponosząc ogromne koszty. Marka jest tak naprawdę najbardziej efektywną inwestycją, jaką możemy długoterminowo poczynić. No i teraz pytanie, czy da się jednak prowadzić szczery marketing? Czy można to skutecznie zrobić? Nie wiem, czy znacie tą regułę 95 do 5. To jest od lat już, ten obszar jest analizowany, ale ostatnio Ehrenberg Bass Institute to trochę, można powiedzieć, skwantyfikował. Generalnie chodzi o to, że gdybyście teraz zrobili kampanię w B2B produktową, to szansa, że ona dotrze w ogóle, że będzie w ogóle zrozumiana przez klientów, jest mniej więcej 5%, tak? Bo reszta właśnie przed chwilą kupiła albo w ogóle nie myśli, że warto to kupić. Więc jeżeli my skupiamy się na tym komunikacie dla tych, którzy szukają produktu tam na górze, to ignorujemy całą tą 95. I w momencie, kiedy ta 95 dojrzewa, bo oni w którymś momencie dojrzeją do tego momentu, kiedy będą szukali produktu, to mają 3-4 marki, które są na shortliście. I bardzo trudno jest wejść na tą shortlistę. Teraz dlaczego ja o tym mówię w kontekście ściemy marketingowej? Bo w tym obszarze 95% ściema jest po prostu bez sensu. Bez sensu. Nie opłaca się tego robić, bo tam klienci nie oczekują w ogóle informacji o tym, że wy jesteście najtańsi, najlepsi, najfajniejsi i tak dalej. Tam jest moment na budowanie marki, na budowanie ekspertyzy, na przekazywanie wartości. Więc jeżeli miałbym się na czymś skupić, to właśnie na tym, żebyście więcej wysiłku włożyli w budowanie marki, która ma ten atrybut eksperckości, poczucia bezpieczeństwa i te, które sobie zdefiniowaliście w swoim obszarze, jak wasza marka ma wyglądać. A tam ściema tak naprawdę, nawet to nie chodzi o to, że ona jest zła. Ona jest po prostu bez sensu. Tam nikt tej ściemy nie oczekuje, nikt jej nie doceni w ogóle w momencie, kiedy wy się macie dzielić wiedzą. No i teraz jak żyć, panie premierze, tak? Co zrobić, żeby rzeczywiście to przełożyć na jakiś real? Moim zdaniem warto oczekiwać od marketerów i warto wy jako marketerzy zainwestować w takie ekstremalne zrozumienie klienta. Jak ten klient naprawdę myśli. Nie jak on kupuje, tylko jak on rozwiązuje swoje problemy. To się da zrobić. I dwie metody, które są dosyć proste, bardzo wam tutaj polecam, nie będę oczywiście ich omawiał już, ale chcę wam je bardzo polecić. To jest cytat z jednego z klientów, których ostatnio analizowaliśmy, badaliśmy, bo te badania też prowadzimy. I zobaczcie, jak tu jest wiele treści. Kiedy upewniłem się, że oni rozumieją to, jak działa mój biznes, wtedy już wiedziałem, że ich produkt będzie najlepszym wyborem. Czyli nie ocena produktu była tutaj kluczowa, tylko ocena tego, czy ci ludzie rozumieją, jak ja działam. Bo jeżeli oni rozumieją, jak ja działam, to jest prawie że pewne, że zrobią produkt, który będzie najlepszy z punktu widzenia moich oczekiwań. Z rzeczy praktycznych, darmowa reklama wydawnictwa MT Biznes, Buyer Persona, świetna książka. Trudna, nie czytajcie do poduszki, ale pokazuje, w jaki sposób rozpoznawać proces decyzyjny klienta, szczególnie przy dużych, bardziej skomplikowanych produktach. A jak wam się zacznie spać chcieć, to jest łatwiejsza książka Marcus Sheridan, They Ask You Answer, książka, która opisuje bardzo prostą metodę tworzenia treści w oparciu o to, o co pytają klienci. W zasadzie już wam opowiedziałem, więc możecie nie kupować tej książki, po prostu złóżcie się po 15 zł pod sceną. Tam jest kilka tematów, które zazwyczaj klienci pytają. Zróbcie sobie taki rachunek sumienia, zróbcie sobie zdjęcie tej prezentacji, jak chcecie i zastanówcie się, czy na waszych stronach, w waszych materiałach są odpowiedzi na te pytania. Jeżeli nie, to w pierwszej kolejności warto na nie odpowiedzieć. Pamiętajcie, już wiemy, ściemniać tutaj się bardzo, bardzo nie opłaca. Więc jak żyć? Warto jest poświęcić dużo więcej czasu niż na prezentowanie, komunikowanie, wciskanie, ściemnianie, na zrozumienie klienta. Kim są ci ludzie, jakie są ich oczekiwania, ale też pamiętajcie, szczególnie kiedy sprzedajecie do B2B, że potrzeby firmy nie zawsze są tożsame z potrzebami tych konkretnych ludzi, którzy w tych firmach pracują. Starajcie się je rozpoznać. Wtedy ten wasz marketing, wasza wartość też samej oferty będzie dużo lepiej dopasowana po prostu. Nie będzie przestrzeni na ściemę, bo ściema jest zawsze pudrowaniem jakiejś dziury, tak? Nie wiem, ale się wypowiem. Jak już wiecie, to dużo łatwiej jest stworzyć komunikat, który jest skuteczny, wartościowy i dociera do ludzi. Moi drodzy, a jeżeli macie taki niedosyt i uważacie, że warto byłoby się trochę więcej na temat dowiedzieć, to będę bardzo zaszczycony, jeżeli dołączycie do webinaru, który organizuję za chyba 2 tygodnie czy 3 tygodnie.
Na temat tych czterech metod właśnie budowania strategii bez ściemy. Więc mam nadzieję, że zobaczymy się jeszcze w przyszłości, a gdybyście chcieli pogadać tutaj w kuluarach, to jestem do waszej dyspozycji. Wielkie dzięki.